Nie pamiętam dnia, który zmienił moje życie bardziej niż ten, w którym usłyszałam, że moja mama nie żyje. To było zwyczajne wtorkowe popołudnie. Wracałam z pracy w bibliotece, gdzie pomagałam porządkować archiwalne zbiory, kiedy zadzwonił telefon. Numer ze szpitala. Pielęgniarka mówiła spokojnym, wyuczonym tonem, ale każde jej słowo brzmiało jak wyrok. Pani matka zmarła dziś nagle, w wyniku zatrzymania krążenia. Stałam wtedy na środku chodnika, z torbą na ramieniu, z sercem bijącym tak głośno, że zagłuszało wszystko wokół. Ludzie mijali mnie obojętnie, nieświadomi, że właśnie straciłam jedyną osobę, która naprawdę mnie kochała. Nazywam się Natalia Wójcik, mam trzydzieści jeden lat i do tamtego dnia żyłam skromnie, ale spokojnie, w niewielkim domu na obrzeżach Krakowa. Dom należał do mojej mamy, Helena, kobieta silna, cicha, która samotnie mnie wychowała po rozwodzie z moim ojcem. Ojciec? Nie widziałam go od niemal piętnastu lat. Rozstali się, gdy byłam jeszcze nastolatką. Po rozwodzie wyjechał za granicę i z czasem kontakt się urwał. Nie przysyłał listów. Nie dzwonił. Nie pamiętał o moich urodzinach. Mama nigdy źle o nim nie mówiła, ale jej spojrzenie, gdy wypowiadałam jego imię, mówiło wszystko. Ból. Zawód. Rezygnacja. Dlatego byłam całkowicie zaskoczona, kiedy zobaczyłam go na pogrzebie. Stał z tyłu, w czarnym płaszczu, z twarzą, której nie widziałam od lat. Zmarszczki były głębsze, włosy siwe, ale to był on, Ryszard Wójcik, mój ojciec, który zniknął z naszego życia, jakbyśmy nigdy nie istniały. Podszedł do mnie powoli po ceremonii. Mówił łagodnie, jakbyśmy rozmawiali zaledwie wczoraj. Natalia, przykro mi. Helena była wspaniałą kobietą. Skinęłam głową. Czułam się zdezorientowana. Nie umiałam znaleźć słów. W jednej chwili byłam zrozpaczona po stracie matki, a w następnej musiałam zmierzyć się z widmem przeszłości. Potem powiedział coś, co mnie zaskoczyło. Chciałbym ci pomóc. Wiem, że zostałaś sama. Może powinienem wrócić do twojego życia. To było dziwne. Nagle chciał być ojcem. Po tylu latach? Ale byłam sama. Przerażająco sama. I może, może człowiek łapie się każdej dłoni, nawet tej, która kiedyś go porzuciła. Zgodziłam się, by przez jakiś czas pomieszkał ze mną. Dom był mój, mama zostawiła go mi oficjalnie w testamencie, ale miałam nadzieję, że obecność ojca pomoże mi przetrwać pierwsze, najgorsze miesiące żałoby. Przez pierwsze dni wydawało się, że naprawdę mu zależy. Robił zakupy, przygotowywał herbatę, pytał, jak się czuję. Myślałam, że może się zmienił. Może życie go nauczyło tego, czego kiedyś nie potrafił. Ale z każdym dniem dostrzegałam coś niepokojącego. Nie pytał o mamę.
Nie wspominał przeszłości. Zamiast tego zaczął zadawać pytania o dom. O dokumenty. O to, czy mama zabezpieczyła spadek. A akt własności? Masz go gdzieś w domu? Zapytał pewnego wieczoru mimochodem. Tak, w sejfie. Dlaczego pytasz? Po prostu, chcę się upewnić, że wszystko masz w porządku. Teraz jesteś sama. Musisz być ostrożna. To zabrzmiało troskliwie. Ale w jego oczach coś błysnęło. Coś zimnego. I wtedy po raz pierwszy poczułam lekki niepokój. Zamknęłam się wtedy w swoim pokoju. Usiadłam na łóżku. I poczułam, że choć nie jestem już sama w tym domu, czuję się jeszcze bardziej samotna niż wcześniej. Coś mi mówiło, że nie wrócił dla mnie. Że miał inny powód. Ale wtedy jeszcze nie miałam pojęcia, co naprawdę planował. Nie wiedziałam, że już wszystko przygotował. Nie wiedziałam, że wkrótce zostanę wyrzucona z własnego domu, przez własnego ojca. Minęły dwa tygodnie od dnia pogrzebu. Dni zlewały się ze sobą, a dom, choć pełen śladów obecności mamy, wydawał się pusty, cichy w inny sposób. Ojciec był uprzejmy, ale zdystansowany. Unikał rozmów o uczuciach, o przeszłości, o mnie. Zauważyłam, że często znikał na długie godziny. Nie mówił, dokąd idzie. Wracał późnym popołudniem, czasem z reklamówką pełną rzeczy, których nie potrzebowaliśmy. Wymieniał żarówki, przestawiał meble, sprawdzał instalacje. Zachowywał się jak ktoś, kto właśnie się urządza. Ale ja ciągle wierzyłam, że to tylko jego sposób radzenia sobie ze stratą. Może tak właśnie wyrażał troskę? W tamtym czasie pracowałam jako asystentka archiwalna w bibliotece miejskiej. Praca nie była łatwa emocjonalnie, wciąż byłam w żałobie, ale dawała mi chwilowe oderwanie od ponurej atmosfery domu. Pewnego dnia, jak zwykle, wyszłam rano do pracy. Ojciec siedział przy stole w kuchni, pił kawę i czytał gazetę. Skinął mi głową, nie podnosząc wzroku. Wracam po siedemnastej, powiedziałam. Dobrze. Uważaj na siebie. Tyle. Nic więcej. Żadnego do zobaczenia, żadnego uśmiechu. Ale zbytnio się nad tym nie zastanawiałam. Nie chciałam się kłócić. Chciałam tylko przeżyć kolejny dzień. Kiedy wróciłam, było już ciemno. Przystanek autobusowy oddalony był o dziesięć minut drogi od domu. Szłam szybkim krokiem, marząc o gorącej herbacie i ciepłym prysznicu. Gdy dotarłam do furtki, coś mnie zaniepokoiło, w oknach paliły się wszystkie światła, a przez szybę w salonie widziałam nieznane sylwetki. Przyspieszyłam. Gdy sięgnęłam po klucz i próbowałam otworzyć drzwi wejściowe, nie mogłam ich otworzyć. Zamek był zmieniony. Z początku myślałam, że się pomyliłam.
Że może źle wsuwam klucz. Próbowałam jeszcze raz. Nic. Serce zaczęło mi walić. Zadzwoniłam dzwonkiem. Drzwi otworzyła młoda kobieta. Miała nie więcej niż trzydzieści parę lat. Ubrana w dres, z rozczochranymi włosami. Spojrzała na mnie zaskoczona, ale nie zdziwiona. Raczej, jakby mnie nie znała. Tak? Zapytała. Ja tu mieszkam. To mój dom. Gdzie jest mój ojciec? Wtedy pojawił się on. Mój ojciec. Wyszedł zza niej, poprawiając rękaw swetra. Spojrzał na mnie z kamienną twarzą. Nie było w nim ani śladu zakłopotania. Ani cienia wstydu. Natalia, musimy porozmawiać. Patrzyłam na niego w osłupieniu. W moim domu stała kobieta, której nigdy wcześniej nie widziałam, a za nią dwójka dzieci bawiła się klockami na dywanie. W salonie, w którym jeszcze tydzień temu wisiało zdjęcie mojej mamy. Co się dzieje? Dlaczego zmieniłeś zamki? Kto to jest? To moja żona. A te dzieci, to moje dzieci. Nasze dzieci. Zrobiło mi się ciemno przed oczami. Musiałam się oprzeć o framugę, by nie upaść. To jest mój dom. Wykrzyczałam, czując, jak głos mi drży. Mama zostawiła go mnie. W testamencie. Ty nie masz żadnego prawa. Ojciec wzruszył ramionami. Dokumenty można podważyć. Dom należy do naszej rodziny. Ty jesteś dorosła, poradzisz sobie. Oni potrzebują miejsca. Spokoju. Jego słowa brzmiały jak wyrok. Nie mówił tego z gniewem. Mówił to, jakby to była zwykła rozmowa. Jakby decydował o kolorze farby na ścianie, nie o moim życiu. Chciałam krzyczeć. Bić. Rwać sobie włosy. Ale ciało miałam jak sparaliżowane. W oczach łzy, w głowie tylko jedno słowo – zdrada. Wyjęłam telefon i zadzwoniłam na policję. Po kilku minutach zjawił się patrol. Opowiedziałam funkcjonariuszom, co się stało, pokazałam kopię testamentu, ale ich odpowiedź była zimna. Bez decyzji sądu nie możemy nikogo siłą usunąć z posesji. To sprawa cywilna. Proszę złożyć wniosek do sądu. Stałam przed drzwiami mojego domu, z walizką, w płaszczu, pod chłodnym niebem, słysząc, jak w środku rozlega się śmiech dzieci mojego ojca, dzieci, które zajęły miejsce, które należało do mnie. Tamtej nocy spałam na kanapie u mojej przyjaciółki, Kingi. Gdy opowiedziałam jej wszystko, objęła mnie bez słowa. Po raz pierwszy od wielu dni pozwoliłam sobie na bezgłośny, głęboki płacz. Nie ze smutku.
Ze złości. Zrozumiałam jedno, on nie wrócił, by się mną zaopiekować. Wracał po to, by mnie usunąć. Ale ja nie zamierzałam się poddać. Tamtej nocy nie zmrużyłam oka. Leżałam na kanapie w małym mieszkaniu Kingi, przyjaciółki z lat szkolnych, i wpatrywałam się w sufit, jakby miał mi dać odpowiedź na pytanie, którego nawet nie umiałam jeszcze wypowiedzieć. Jak to się stało? Jak to możliwe, że człowiek, który powinien mnie chronić, stał się tym, który mnie najbardziej skrzywdził? Dom mojej matki, mój dom, jedyne miejsce, gdzie czułam się bezpieczna, odebrano mi bez jednego uderzenia pięścią, bez krzyku, bez przemocy fizycznej. A jednak bolało bardziej niż jakikolwiek cios. Następnego dnia poszłam do kancelarii prawnej. Nie miałam wielkich środków finansowych, ale znałam jednego adwokata, który kiedyś pomógł mojej mamie przy sprawie spadkowej. Mecenas Nowicki przyjął mnie natychmiast. Siedziałam naprzeciwko niego, z dokumentami w ręku, z oczami przekrwionymi od płaczu. Proszę pani, powiedział, przeglądając testament, z dokumentów jasno wynika, że dom należy do pani. Pani ojciec nie ma żadnych praw do nieruchomości. Złożymy pozew o eksmisję oraz zabezpieczenie mienia. Ale musi się pani przygotować, to nie będzie szybka walka. Nie byłam gotowa. Żyłam dotąd w przekonaniu, że ludzie tacy jak mój ojciec istnieją tylko w filmach. Ale teraz wiedziałam, że najgorsze potwory to ci, którzy znają twoją datę urodzenia i wiedzą, jak paczniały włosy twojej mamy. Przez kolejne tygodnie mieszkałam u Kingi. Pomagała mi we wszystkim, od przygotowywania dokumentów, po zbieranie świadków, którzy mogli potwierdzić, że mieszkałam w domu przez ostatnie lata i że ojciec pojawił się dopiero po śmierci mamy. Co noc modliłam się, by sąd szybko zareagował. Ale rzeczywistość była brutalna, sprawy cywilne ciągną się miesiącami. Ojciec tymczasem żył sobie w moim domu. W salonie, gdzie moja mama przyjmowała gości, teraz jego nowa żona rozstawiała zabawki dzieci. W kuchni, gdzie piekłam z mamą ciasteczka imbirowe, teraz gotował obiady dla kogoś, kto nigdy nie słyszał jej śmiechu. To było nie do zniesienia. Czasem, wracając z pracy, szłam pod dom. Stałam po drugiej stronie ulicy i patrzyłam w okna. Widziałam światła, cienie, słyszałam przez uchylone okno dźwięki telewizora. A potem jego głos. Znajomy, a jednak obcy. Głos człowieka, który wybrał wygodę nad więź krwi. Pewnego dnia Kinga zapytała mnie. Natalia, dlaczego on to zrobił? Co chciał osiągnąć? Nie miałam odpowiedzi. Ale wiedziałam jedno, nie chodziło tylko o dom. To było coś głębszego. Może zemsta? Może zawiść? A może po prostu egoizm człowieka, który przez całe życie brał, nigdy nie dając nic w zamian?
W międzyczasie mój prawnik złożył wniosek o zabezpieczenie posesji. Dołączyliśmy kopię testamentu, dokumentację fotograficzną wnętrza oraz zeznania sąsiadów, którzy widzieli mnie w domu na co dzień. Mecenas Nowicki był spokojny, rzeczowy. Wiedział, że prawo jest po mojej stronie. Ale wiedział też, że ojciec może próbować różnych sztuczek. I próbował. Kilka dni później dostałam list z kancelarii reprezentującej mojego ojca. Wnosił o unieważnienie testamentu mamy, twierdząc, że powstał pod wpływem emocjonalnego przymusu. Czyli według niego moja matka została zmuszona, by przekazać dom własnej córce? Pękło we mnie coś, co do tej pory jeszcze się trzymało. Zrozumiałam, że nie walczę tylko o dom. Walczę o godność. O prawdę. O pamięć mamy. To nie była już sprawa spadkowa. To była wojna. Przez te tygodnie nauczyłam się więcej o sobie niż przez całe życie. Nauczyłam się pisać pozwy, rozmawiać z urzędnikami, znosić ciszę i strach. Nauczyłam się, że przyjaźń taka prawdziwa nie potrzebuje tłumaczeń. I że czasem najbliżsi stają się naszymi najgorszymi wrogami. Ale też, z każdym dniem byłam silniejsza. I kiedy po trzech miesiącach sąd wydał pierwsze postanowienie, wiedziałam, że to początek końca. Postanowienie o czasowym zabezpieczeniu mojego prawa własności. Sąd nakazał natychmiastowe wszczęcie procedury eksmisyjnej i zapowiedział termin rozprawy głównej. Trzymałam w rękach tę decyzję, a ręce mi się trzęsły. Nie z lęku. Ze wzruszenia. Zbliżał się dzień, w którym miałam znów stanąć twarzą w twarz z ojcem, tym razem nie jako jego córka, ale jako kobieta, która go powstrzyma. Dzień rozprawy nadszedł szybciej, niż się spodziewałam. Trzy miesiące spędzone na zbieraniu dowodów, składaniu wniosków, rozmowach z adwokatem nie zdołały przygotować mnie na to, co miało się wydarzyć. Mimo że miałam rację po swojej stronie, czułam się, jakbym miała wejść do klatki z dzikim zwierzęciem, zwierzęciem, które znało każdą moją słabość. Wstałam wcześnie, jeszcze przed świtem. Nie spałam prawie całą noc. W głowie powtarzałam każde słowo, które miałam powiedzieć. Każdy fakt. Każdą datę. Nie mogłam sobie pozwolić na zawahanie. Nie tym razem. Kinga nalegała, by pojechać ze mną. Trzymała mnie za rękę, gdy wchodziłyśmy do gmachu sądu. Tam, w zimnym, marmurowym holu, czas zdawał się stać w miejscu. Ludzie mijali mnie w pośpiechu, a ja stałam, jakby cała historia życia właśnie mnie doganiała. Sala rozpraw znajdowała się na drugim piętrze. Kiedy weszłam, zamarłam. On już tam był.
Mój ojciec. Siedział po lewej stronie sali, w garniturze, którego nigdy wcześniej na nim nie widziałam. Obok jego nowa żona. Wyprostowana, z chłodnym uśmiechem. Za nimi adwokat, młody mężczyzna o ostrym spojrzeniu. Przez krótką chwilę nasze spojrzenia się spotkały. I choć patrzył na mnie, miałam wrażenie, że przez mnie patrzy. Jakby nie widział we mnie córki. Jakby widział przeszkodę. Przeciwnika. Kogoś, kto stoi między nim a tym, co uważał za swoje. Usiadłam naprzeciwko. Mecenas Nowicki zajął miejsce obok mnie, spokojny i skoncentrowany. Sędzia wszedł do sali punktualnie. Mężczyzna około sześćdziesiątki, o surowym spojrzeniu, które nie tolerowało emocji. Ale ja, ja byłam emocją. Rozprawa rozpoczęła się formalnie. Najpierw przedstawiono dokumenty, testament mojej mamy, akt własności domu, zameldowanie, rachunki. Wszystko potwierdzało moje prawo do nieruchomości. Potem przyszła kolej na ojca. Dom ten, mimo że formalnie zapisany córce, był wspólnym dorobkiem małżeństwa, zaczął jego prawnik. Pan Ryszard Wójcik przez wiele lat wspierał jego utrzymanie. Testament pani Heleny Wójcik powstał pod wpływem presji emocjonalnej i powinien zostać uznany za nieważny. Zacisnęłam pięści pod stołem. Presja emocjonalna? Matka, która do końca życia martwiła się o mój byt, miałaby mnie do czegoś zmuszać? To była czysta podłość. Sędzia poprosił o głos mnie. Wstałam powoli. Serce waliło mi jak młot. Ale kiedy zaczęłam mówić, głos był spokojny. Prawdziwy. Wysoki sądzie. Ten dom był moim jedynym miejscem na ziemi. Mama, Helena Wójcik, samotnie mnie wychowała po tym, jak mój ojciec opuścił rodzinę. Nie utrzymywał ze mną kontaktu. Pojawił się dopiero po jej śmierci. Nigdy nie interesował się moim życiem, moimi potrzebami, moim bezpieczeństwem. Powrót po latach, tylko po to, by mnie wyrzucić z własnego domu, nie jest działaniem ojca. To jest działanie intruza. Sędzia spojrzał na mnie z uwagą. Kiwnął głową. Zapisał coś w notesie. Rozprawa trwała jeszcze długo. Obie strony przedstawiały swoje argumenty. Momentami emocje sięgały zenitu, zwłaszcza gdy mój ojciec wstał i w tonie pełnym udawanej troski powiedział. Chciałem tylko jej pomóc. Natalia nie radzi sobie sama. Potrzebuje rodziny. Nie wiedziałem, że tak to zinterpretuje. Nie mogłam uwierzyć własnym uszom. Jeszcze chwila, a zacznie grać ofiarę. Gdy sędzia ogłosił przerwę przed wydaniem decyzji, wyszłam na korytarz i oparłam się o ścianę. Oddychałam głęboko.
Kinga stała obok, trzymając mnie za ramię. Już prawie. Jeszcze trochę. Po trzydziestu minutach wróciliśmy na salę. Sędzia spojrzał na obie strony i przemówił spokojnie, ale z siłą, której nie dało się zignorować. Sąd uznaje, że testament sporządzony przez Helenę Wójcik jest ważny i nie budzi wątpliwości co do swojej autentyczności ani intencji. Dom stanowi wyłączną własność Natalii Wójcik. Nakazuje się niezwłoczne opuszczenie nieruchomości przez osoby w niej przebywające bez zgody właścicielki. Nakaz eksmisji wchodzi w życie z dniem dzisiejszym. Zapadła cisza. Ojciec spuścił głowę. Po raz pierwszy zobaczyłam w jego oczach coś na kształt zaskoczenia. Nie smutku. Nie skruchy. Tylko zaskoczenia, że nie wygrał. Że ktoś mu się przeciwstawił. A ja? Nie poczułam triumfu. Poczułam ciszę. Ciężką, pełną lat bólu i niewypowiedzianych słów. Ciszę, w której pogrzebałam nie tylko relacje z ojcem, ale też ostatnią nadzieję, że kiedyś mnie pokocha. Po rozprawie podszedł do mnie. Mogłaś to rozwiązać inaczej. Nie ja to zaczęłam, odpowiedziałam i odeszłam bez spojrzenia wstecz. Wróciłam do domu tydzień po ogłoszeniu wyroku. Przez ten czas trwało formalne przekazanie nieruchomości, egzekucja nakazu eksmisji i ostatnie inspekcje prawne. Nie chciałam być obecna, gdy ojciec i jego rodzina się pakowali. To nie była zemsta, to była ochrona. Dla nich i dla mnie. Stałam przed furtką dokładnie o tej samej porze dnia, co wtedy, gdy zrozumiałam, że nie mogę już wejść do środka. Tym razem miałam klucz. Ten sam, który nosiłam od lat przy breloku mojej mamy, w kształcie małego serca. Wsunęłam go w zamek i usłyszałam charakterystyczny klik. Drzwi się otworzyły. W środku cisza. Salon był pusty, niemal sterylny. Wszystkie meble, które wniósł ojciec, zniknęły. Zostały tylko ściany. Gołe, zimne, jakby zapomniały, że kiedyś były domem. Usiadłam na podłodze, pośród pustki. Nie płakałam. Nie było już łez. Był spokój. Głęboki i dojmujący. To nie był powrót do przeszłości. To było wejście do nowego życia. Przez kolejne dni sprzątałam dom centymetr po centymetrze. Zmywałam ślady obcych, przywracając przestrzeni pamięć mamy. Jej obraz wracał do mnie w zapachu herbaty z maliną, którą zawsze parzyła w chłodne wieczory. W pęknięciu na płytce w kuchni, które kiedyś zaklejałyśmy taśmą, śmiejąc się z własnej niezdarności. Przywróciłam na ściany zdjęcia, nie po to, by wspominać, ale by odbudować tożsamość tego miejsca. Przyjaciele wracali do mnie, przynosząc wsparcie. Kinga przyniosła pudełko z rzeczami, które zostawiłam u niej. Pocałowała mnie w czoło, nie mówiąc nic. Wiedziała, że słowa w takich chwilach są zbędne.
Jednej nocy, siedząc przy stole, zapisałam w zeszycie jedno zdanie. Nie wszystko, co się łamie, musi zostać naprawione. Czasem trzeba zostawić złamane i zbudować nowe. Nie otrzymałam żadnej wiadomości od ojca po rozprawie. Nie przeprosił. Nie napisał. I może właśnie w tym było jego największe wyznanie, milczeniem potwierdził wszystko, co najgorsze. Ale ja nie potrzebowałam jego słów. Potrzebowałam siebie. Tę wersję siebie, która powstała z bólu, ale już nie była nim zdefiniowana. Zaczęłam nowe życie. Zapisałam się na kurs psychologii online. Po godzinach pracy w bibliotece zaczęłam pisać o rodzinie, o zdradzie, o odzyskiwaniu głosu po latach ciszy. Ludzie zaczęli czytać moje historie. Pisać do mnie. Dziękować. Mówić, że to, co przeżyłam, dało im siłę. To był mój nowy początek. Dom nie był już tylko budynkiem. Stał się symbolem przetrwania. Każda ściana, każde okno, każdy oddech w tym miejscu przypominał mi, że przeszłam przez coś, co miało mnie złamać, a jednak pozostałam sobą. Nie żywię już nienawiści. Nie chcę zemsty. Chcę spokoju. I to właśnie zyskałam. Czasem, mijając ojca na ulicy, nie odwracam wzroku. Patrzę prosto przed siebie. Bo nie on już decyduje, kim jestem. Dziś wiem, że nie każdy, kto nosi tytuł ojca, zasługuje na niego. Czasem największa miłość to ta, którą dajemy sami sobie, kiedy wszyscy inni nas opuścili. On zabrał mi dom, ale oddał coś ważniejszego, prawdę. Nie zawsze możemy naprawić relacje. Nie zawsze uda się odbudować mosty. Ale możemy postawić granice. Możemy się podnieść. Możemy zacząć od nowa. I to właśnie zrobiłam. Nie każdy, kto daje ci życie, da ci też miłość. Ale to od ciebie zależy, czy pozwolisz, by jego cień zasłonił twoje światło. Odzyskaj siebie. Nawet jeśli zaczynasz od zera.